Jestem z zawodu lekarzem i zawsze pomagałam, leczyłam osoby, a teraz jako parlamentarzysta angażuję się w wiele tematów, wiele akcji, które związane są także z poprawą zdrowia. Każdy dzień przynosi coś innego, w zależności od tego, czy jestem u siebie w regionie, czy jestem tutaj obecnie w Senacie. Mój dzień z reguły jest bardzo szybki, zabiegany. Staram się być w wielu miejscach, staram się być bardzo aktywna i nie tylko wykonuję te obowiązki, które mam wykonać z racji wykonywanego mandatu, a więc praca nad ustawami, nad procesem legislacyjnym, ale przede wszystkim dbam bardzo o kontakt z ludźmi i dlatego na pytanie, z czym można do mnie przyjść, to powiem ze wszystkim, z każdą sprawą. Czasami to są sprawy błahe, wydawałoby się, ale bardzo ważne dla indywidualnego człowieka, a czasami to są sprawy o wiele szersze, które wymagają pewnych rozwiązań prawnych, wsparcia prawników. Czasami wymagają jakiejś szerszej debaty, zastanowienia się, jak rozwiązać dany problem. Każdy kontakt i każdy problem, który trafia do mnie, do biura senackiego, jest jednakowo ważny. Spotykam się z pacjentami na konferencjach, na debatach, na organizowanych kampaniach prozdrowotnych. Tak więc w wielu miejscach ten kontakt z pacjentem istnieje. Najlepiej kontaktować się poprzez moje biuro senatorskie, które działa codziennie, poprzez albo kontakt telefoniczny, albo mailowy. I jeżeli taka osoba chce się ze mną spotkać, to moje panie, które obsługują biuro, pani dyrektor, przyjmują takie zgłoszenia, umawiają na godzinę, umawiają na konkretną datę i ja wtedy zawsze jestem dla tych osób dostępna. Druga forma to jest bezpośredni kontakt gdzieś, gdzie możemy rozmawiać, na przykład na konferencji czy na sympozjum. Wtedy po jakiejś debacie, konkretnej debacie rodzi się szereg różnych pytań i też zachęcam do tego, żeby bezpośrednio po takich spotkaniach, po takich panelach bezpośrednio przyjść i po prostu powiedzieć, chcę porozmawiać o takiej i takiej kwestii. Ja zawsze wtedy umawiam się z takimi osobami. Ale są także sprawy, które, tak jak powiedziałam, wymagają rozwiązań szerszych. Trzeba wtedy podyskutować w szerszym gronie, trzeba się umówić może po raz drugi i wtedy warto przynieść ze sobą jakieś dokumenty, na podstawie których możemy temat dokładnie zgłębić. Ja pracuję z całym zespołem u siebie w biurze, korzystam także ze wsparcia prawników, które bardzo często jest potrzebne.
Kontaktuję się z różnymi organizacjami pacjenckimi, więc ta wymiana doświadczenia i wiedzy jest naprawdę ogromnie duża. Jeżeli trzeba jakiś problem dokładnie zgłębić, rozpoznać i doprowadzić do jego zakończenia, to bardzo często ten temat jest przenoszony właśnie tutaj, do Senatu, gdzie możemy poprzez zmiany w prawie również pomagać naszym pacjentom. Zresztą bardzo często komisje senackie są ostatnio zwoływane nie dlatego, że jest potrzeba uchwalenia kolejnej ustawy, która przychodzi do nas z Sejmu, tylko dlatego, że to pacjenci zgłaszają się do mnie z jakimś problemem, z jakimś tematem i wtedy ja zwołuję Komisję Zdrowia, na której zarówno strona społeczna przedstawia swój problem, czyli pacjenci, jak również mamy bezpośrednią reakcję ze strony Ministerstwa Zdrowia czy odpowiedniej grupy profesorów, ekspertów, którzy takim tematem również się mogą zająć. Pacjenci największy problem, jaki mają w tej chwili, tak jak ja obserwuję, no to jest dostępność do lekarza. To rzeczywiście te długie kolejki, ten brak bezpośredniego kontaktu ze specjalistą bardzo utrudnia, tym bardziej, że w naszej świadomości ten specjalista to jest takie zapewnienie, że problem jego będzie lepiej, szybciej, w jakiś sposób rozwiązany. Myślę, że rola P O Z-u tutaj też jest ogromna, że pacjenci się nie czują za dobrze zaopiekowani, brakuje profilaktyki, brakuje edukacji zdrowotnej. Mówimy o tym od wielu lat i mam nadzieję, że teraz, kiedy organizacje pacjenckie naprawdę urosły w siłę i połączyły te swoje działania, że również zwrócą uwagę, jak ważną rolę, rolą jest zapobieganie. Organizacje pacjenckie powinny przede wszystkim skupić się także na tej, na tej części przed zachorowaniem, czyli o, mówić o edukacji zdrowotnej, trzeba trafić do, do młodych pokoleń, do dzieci, bo kwestia diety, profilaktyki, badań, która wydaje się tak oczywista, to jednak wymaga jeszcze wielu, wielu wysiłków. Bardzo wspieram wszystkie organizacje pacjenckie. Często jestem na kongresach, w panelach biorę udział i zawsze podkreślam to, że ta stymulacja tych problemów ze strony pacjentów dla nas, dla ekspertów, dla lekarzy jest ogromnie ważna. Więc ta działalność, którą w tej chwili bardzo, bardzo organizacje rozwijają, uważam, że jest naprawdę bezcenna. Myślę, że warto działać razem.